Bo Lublin, a także inne miasta wschodniej Polski, Podkarpacia są już, no mówiąc kolokwialnie, zapchane, tak? Czyli tych ludzi trzeba y, transportować y, na zachód, co nie jest łatwe niestety, ponieważ y, coś, czego niektórzy nie rozumieją, ja to już, tu, ja już to powoli rozumiem, e, oni chcą zostać. Oni chcą zostać, oni chcą zostać jak najbliżej granicy e, ukraińskiej, bo oni wierzą, że ta wojna się skończy za chwilę, za dwa tygodnie i oni chcą jak najszybciej wracać do siebie. I naszą rolą jest teraz wytłumaczenie im w jak najłagodniejszy, jak naj taki delikatny sposób, że no wojna może potrwać jeszcze długo, to jest jedno, a druga rzecz jest taka, że y, niektórzy z nich już zwyczajnie po ludzku nie mają dokąd wracać, bo ich domy nie istnieją, tak? Dlatego musimy im delikatnie tłumaczyć i namawiać ich, żeby e, oni się zgodzili, zgodzili wyjechać dalej na zachód, czy to na zachód Polski, czy na zachód Europy. W momencie, kiedy y, przyjechaliśmy tutaj i trwał ten alarm bombowy, to widać było cały czas ruch na ulicach, tak? E, że widać było, że mimo tej wojny i tego, co się dzieje, to co się dzieje na, na, na wschodzie Ukrainy, ten ruch tutaj w, w Lwowie jest całkiem normalny, ale dopiero jak alarm został odwołany, to zobaczyliśmy, ile nagle się pojawiło samochodów, ile nagle się pojawiło ludzi na ulicach. Więc e, czujemy się bezpiecznie, przynajmniej ja się czuję bezpiecznie, ale wiem, że w każdej chwili no, jest alarm bombowy, no to w każdej chwili może coś nas, coś nas trafić, tak? I, i jest taki element niepokoju, no bo, bo no wojna jest nieprzewidywalna i, i niestety e, e, wojska tego bandyty Putina e, nie wiadomo, co im do łba strzeli, mówiąc bardzo brzydko, i, i oni przecież w każdej chwili mogą odpalić coś na, na Lwów i, no i wtedy będzie problem.